Być wiernym i roztropnym to mniej więcej wiemy, o co chodzi w tych pojęciach. Natomiast dzisiejsza Ewangelia przynosi nowe określenie, rzuca nowe światło na te pojęcia. Być wiernym i roztropnym to znaczy działać i podejmować różne zadania i wykonywać je w odpowiednim czasie. Umieć tak rozeznawać rzeczywistość, żeby w odpowiednim czasie, nie, nie po, nie za wcześnie, ale w odpowiednim czasie podejmować swoje obowiązki. To wielka sztuka, ponieważ to wskazuje, że jesteśmy w stanie dobrze oceniać swoją sytuację i sytuację ludzi, z którymi przychodzi nam współpracować. Wiemy, kiedy podjąć różne rzeczy. I oczywiście w kontekście zbawienia też będziemy wiedzieli, kiedy nadchodzi czas naszego odejścia z tego świata.